Dzisiaj zaprezentujemy szeroką gamę urządzeń, bo zarówno widzę pompy ciepła typu monoblok, jak i typu split.
Tak, to pompy ciepła serii ROTENSO AQUAMI, pomp ciepła, które znalazły już dziesiątki tysięcy nabywców na rynku polskim.
Pompy ciepła ROTENSO AQUAMI występują aż w trzech wersjach, jako pompy typu monoblok, split i multisplit, gdzie to rozwiązanie jest połączeniem pompy ciepła powietrze-woda i powietrze-powietrze.
Tak, ale dzisiaj skupimy się na wersjach monoblok i split. Split znajdujący się obok mnie to jednostki składające się z jednej jednostki zewnętrznej i dwóch rodzajów jednostek wewnętrznych do wyboru przez użytkownika końcowego. Jednostka ta duża, potocznie zwana lodówką, All-in Split, to jednostka wyposażona już w zbiornik ciepłej wody użytkowej. Natomiast tutaj klasyczny split, jednostka kompaktowa o wymiarach zaledwie czterdzieści dwa centymetry szerokości, siedemdziesiąt dziewięć centymetrów wysokości i tylko dwadzieścia siedem centymetrów głębokości. Także umożliwia grzanie ciepłej wody użytkowej, no ale musimy tutaj dokupić jeszcze zewnętrzne urządzenie, do tego zewnętrzny zbiornik ciepłej wody użytkowej.
Czy mógłbyś nam zaprezentować, co znajduje się w środku tej jednostki All-in Split?
Po otwarciu drzwi mamy widoczny zbiornik ciepłej wody użytkowej, a w całości wykonany ze stali nierdzewnej i wyposażony w wężownicę o dużej powierzchni wymiany ciepła, czyli przystosowaną do współpracy z pompami ciepła. Zbiorniki wykonane są w dwóch rodzajach, sto dziewięćdziesiąt litrów pojemności bądź dwieście czterdzieści litrów pojemności, w zależności od wymagań użytkownika. Na górze mamy wszelkie elementy hydrauliczne i elektroniczne, dokładnie takie same jak w kompaktowej jednostce typu split. No i na samej górze mamy już przyłącza zarówno wodne, jak i instalacji chłodniczej, a wygodne rozwiązanie do montażu przez instalatora.
A które z tych dwóch rozwiązań jednostki wewnętrznej przy splitowej wersji pompy jest chętniej wybierana przez klientów?
Tutaj kluczową rolę odgrywają koszty inwestycyjne. Na pewno jednostka wewnętrzna plus zewnętrzny zbiornik ciepłej wody użytkowej wyjdzie stosunkowo taniej niż jednostka, tak zwana lodówka ze zintegrowanym zbiornikiem ciepłej wody użytkowej. Natomiast jeżeli inwestor nie ma zbyt dużo miejsca w kotłowni, to takie rozwiązanie będzie idealne dla niego ze względów właśnie miejsca, ale także i estetyki montażu.
Idąc tropem ograniczonej ilości miejsca wewnątrz budynku, to naturalnie nasze myśli kierują się ku rozwiązaniu typu monoblok.
Zgadza się, ROTENSO seria AQUAMI to także urządzenia typu monoblok. Urządzenia, które zawierają w sobie elementy Elementy z jednostki wewnętrznej typu split właśnie w tej części jednostki zewnętrznej. Jak widzimy, jednostka zewnętrzna monoblok jest większa niż jednostka zewnętrzna split właśnie o te komponenty jednostki wewnętrznej.
Bo jeżeli się zdecydujemy na rozwiązanie typu monoblok, to oznacza, że wszystkie elementy instalacji będą znajdować się już na zewnątrz budynku.
Elementy pompy ciepła tak, natomiast jeszcze zostaje nam instalacja hydrauliczna, czyli zbiornik ciepłej wody użytkowej, czy na przykład zbiornik buforowy, który musimy już umieścić wewnątrz budynku.
A jak szeroki typoszereg jest oferowany w serii pomp ciepła ROTENSO AQUAMI?
W pompach ciepła ROTENSO AQUAMI typu split mamy dostępny typoszereg od czterech do szesnastu kilowatów mocy grzewczej. Natomiast w monobloku mamy już dostępne od czterech do aż trzydziestu kilowatów mocy grzewczej. Oczywiście oba typy możemy łączyć w tak zwaną kaskadę i uzyskać wydajność grzewczą maksymalnie aż sto osiemdziesiąt kilowatów mocy grzewczej. Dzięki czemu te urządzenia mogą być stosowane nie tylko do domów jednorodzinnych, ale także do budynków użyteczności publicznej, czy też małych biurowców. Dzięki szerokiemu wysterowaniu, ale także swoim wysokim parametrom, urządzenia możemy stosować w instalacjach opartych na ogrzewaniu płaszczyznowym, czyli ogrzewaniu podłogowym, czy też ogrzewaniu grzejnikowym, czy też także mieszanym. No i co najważniejsze, obydwa typy urządzeń oparte są na czynniku chłodniczym R trzydzieści dwa.
A jakie parametry związane z wydajnością i energooszczędnością posiada ta seria pomp ciepła?
Pompy ciepła serii ROTENSO AQUAMI posiadają wysoką klasę efektywności energetycznej, A z trzema plusami dla temperatury trzydziestu pięciu stopni Celsjusza na zasilaniu i A z dwoma plusami dla temperatury pięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza na zasilaniu. W programie Czyste Powietrze ta seria została zakwalifikowana jako pompy ciepła o podwyższonej klasie efektywności. Dzięki temu użytkownik ma możliwość otrzymania najwyższej bądź podwyższonej dotacji. Urządzenia ROTENSO serii AQUAMI to także urządzenia bardzo energooszczędne. O tym mówi nam współczynnik C O P wynoszący maksymalnie pięć i dwie dziesiąte. To oznacza, że z jednego kilowata energii elektrycznej jesteśmy w stanie uzyskać nawet pięć i dwie dziesiąte kilowata mocy grzewczej. Oczywiście ten punkt jest mierzony dla temperatury zewnętrznej siedmiu stopni Celsjusza na zewnątrz i trzydziestu pięciu stopni Celsjusza wody na zasilaniu. Jeżeli miałby ktoś ochotę zapoznać się z innymi temperaturami, to zachęcam do pobrania tabel wydajności ze strony rotenso kropka com. No i jeszcze jeden istotny parametr, czyli parametr temperatury zewnętrznej, przy jakiej może pracować ta pompa ciepła. A tutaj przy ROTENSO AQUAMI mamy możliwość pracy urządzenia nawet przy minus dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza.
Myślę, że warto wspomnieć, że pompy ciepła ROTENSO AQUAMI posiadają ceniony na rynku certyfikat Eurovent.
Tak, firma Eurovent to światowy lider w dziedzinie certyfikacji urządzeń i produktów z branży klimatyzacji i chłodnictwa.
Wydawany przez nią certyfikat potwierdza parametry wydajności urządzeń zgodnie z europejskimi i międzynarodowymi normami.
Czy możesz nam zaprezentować, jakie podzespoły znajdują się w pompach ciepła ROTENSO AQUAMI?
Może zacznijmy od jednostki zewnętrznej. Podstawowym elementem agregatu to duży wymiennik zewnętrzny, zachodzący praktycznie na dziewięćdziesiąt procent ściany tylnej i praktycznie całą ścianę boczną agregatu. Duży wentylator z nowymi bionicznymi łopatkami, dzięki czemu osiągnięto znakomity przepływ powietrza przez właśnie wymiennik zewnętrzny i obniżono głośność tego urządzenia. Serce układu chłodniczego, czyli sprężarka, sprężarka dwurotacyjna inwertorowa marki Mitsubishi o szerokiej częstotliwości pracy. Osadzona jest na płycie antywibracyjnej, oddzielona dwoma poziomami podkładek antywibracyjnych. Całość wygłuszona jest matą izolacyjną. Te elementy wpływają na cichą pracę urządzenia.
Zgadza się, wśród użytkowników, jak i instalatorów ta seria pomp ciepła zapracowała już sobie na opinię najcichszych pomp ciepła dostępnych na rynku.
Zgadza się, głośność urządzenia to zaledwie trzydzieści pięć decybeli, co ma szczególne znaczenie w zabudowie miejskiej czy też w montowaniu urządzeń w zabudowie szeregowej.
A jak wiadomo, utrzymanie dobrych relacji z sąsiadami to naprawdę ważna sprawa.
Oczywiście. Oprócz tych elementów w jednostce zewnętrznej znajduje się również w standardzie pakiet pracy całorocznej, na który składają się grzałka karteru sprężarki i grzałka tacy ociekowej. Grzałka karteru sprężarki ma zabezpieczyć sprężarkę poprzez podgrzanie oleju i utrzymywanie odpowiedniej gęstości tego oleju. Natomiast grzałka tacy ociekowej ma za zadanie nie dopuścić do zamarznięcia skroplin, które pojawiają się w naturalny sposób podczas defrostu wymiennika. Część hydrauliczną i część elektryczną zaprezentuję na hydroboksie, czyli jednostce wewnętrznej typu split. Na początku widzimy tutaj płytę sterującą. Płyta, do płyty sterującej mamy możliwość podłączenia aż czterech pomp obiegowych. Dwie pompy obiegowe na instalację centralnego ogrzewania, jedna pompa cyrkulacyjna do wody użytkowej i jedna pompa cyrkulacyjna układu solarnego. Oprócz tych pomp mamy możliwość podłączenia również zaworów regulacyjnych czy także mieszających. Do płyty sterującej również możemy podłączyć dwa zewnętrzne termostaty, jeden niskonapięciowy, drugi wysokonapięciowy. Także mamy możliwość współpracy z fotowoltaiką poprzez system S G Ready, ale także poprzez system Modbus, poprzez protokół komunikacyjny Modbus, pompa ciepła może być podłączona do inteligentnego budynku, tak zwanego do, do tak zwanego systemu B M S. Charakterystycznym elementem na płycie sterującej jest moduł U S B. Dzięki temu instalator ma możliwość skopiowania ustawień z jednej pompy i wgrania go do drugiej, kolejnej bliźniaczej pompy ciepła.
ale także poprzez ten moduł U S B mamy możliwość aktualizacji oprogramowania płyty sterującej. Na górze widzimy jeszcze trzy elementy, są to styczniki grzałki elektrycznej, natomiast na dole tutaj jest podłączenie elektryczne.
Widzę, że płyta sterująca została zamontowana na takiej obrotowej konstrukcji. Myślę, że to jest proste, ale, ale świetne rozwiązanie i bardzo sprzyja serwisowaniu tej pompy.
Tak, jest to wygodne rozwiązanie. Po odchyleniu właśnie tych drzwiczek mamy dostęp do części hydraulicznej. No i w części hydraulicznej widzimy główny element, czyli wymiennik płytowy, w którym odbywa się tutaj wymiana ciepła pomiędzy układem chłodniczym a układem wodnym.
To od razu zapytam o maksymalne temperatury, jakie jest w stanie generować ta pompa ciepła.
Maksymalna temperatura wody na wyjściu dla urządzeń serii ROTENSO AQUAMI to sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza i ona jest uzyskiwana aż do plus pięciu stopni Celsjusza na zewnątrz. Do minus piętnastu stopni Celsjusza na zewnątrz mamy dostęp aż sześćdziesięciu stopni Celsjusza wody na wyjściu, a do minus dwudziestu aż pięćdziesiąt osiem stopni Celsjusza.
Oznacza to, że te pompy świetnie się również sprawdzą przy instalacjach takich tradycyjnych z grzejnikami.
Zgadza się, zarówno do instalacji z grzejnikami, jak i klimakonwektorami pompy ciepła ROTENSO serii AQUAMI również się nadają. Kolejnymi elementami już w części hydraulicznej, jakie mamy w pompie, to pompa wody o wysokim współczynniku podnoszenia, bo aż dziewięć metrów. Widoczne mamy tutaj jeszcze elementy typu manometr czy zawór bezpieczeństwa, zawór trzybarowy. Natomiast na górze widzimy tutaj zawór odpowietrzający i czujnik przepływu. No i ostatnim głównym elementem w jednostce wewnętrznej to grzałka elektryczna. W jednostkach wewnętrznych split a są to grzałki trzystopniowe dziewięciokilowatowe. Natomiast w jednostkach monoblokowych mamy te grzałki również wbudowane i w jednostkach do dziesięciu kilowatów mocy grzewczej są to grzałki elektryczne jednostopniowe trzy kilowatowe. Natomiast od dwunastu do szesnastu kilowatów są to już grzałki trzystopniowe dziewięciokilowatowe.
Użytkowników pomp chciałbym tylko uspokoić, że gdy moc pompy zostanie prawidłowo dobrana w tak zwany punkt biwalentny, to ilość godzin pracy grzałek wspomagających jest naprawdę znikoma i wynosi do kilkudziesięciu godzin w ciągu całego sezonu grzewczego.
Oczywiście przykładowo dla miasta Katowic statystycznie, jeżeli byśmy dobrali pompę ciepła na temperaturę punktu biwalentnego na przykład minus dziewięć stopni Celsjusza, to poniżej tych minus dziewięciu stopni Celsjusza na zewnątrz te temperatury występują zaledwie sześćdziesiąt sześć godzin w ciągu całego sezonu grzewczego.
Wrócę jeszcze do cichej pracy, z której słynie seria pomp ciepła ROTENSO AQUAMI. Jakie rozwiązania techniczne mające wpływ na obniżenie parametru głośności zostały tutaj zastosowane? Czy mógłbyś rozwinąć ten temat?
Oczywiście wszystkie elementy, które generują hałas, zostały tutaj konstrukcyjnie zmodyfikowane. Między innymi wentylator z nowymi bionicznymi łopatkami. Ta nowa konstrukcja wentylatora, jak widzimy, jest on dosyć spory, bo zajmuje no, sporą powierzchnię samej pompy, ale dzięki temu przy małej prędkości obrotowej jesteśmy w stanie przetłoczyć no, sporo tego powietrza przez wymiennik, a, no, a to powietrze no, służy nam oczywiście do odzysku energii. Sam wentylator umieszczony jest również na silniku z bezstopniową regulacją. No i całość tej konstrukcji wpływa na obniżenie głośności nawet o sześć decybeli w stosunku do poprzednich wersji tego produktu. Sprężarka, która również jest źródłem tutaj dźwięku, a sprężarka dwustopniowa inwerterowa wpływa na stabilizację pracy urządzenia, no i zmniejszenie wibracji urządzeń. Sprężarka umieszczona jest na płycie antywibracyjnej razem z podkładkami, z dwoma poziomami podkładek gumowych. Całość tej konstrukcji również wpłynęła na obniżenie głośności aż o osiem decybeli. Kolejnym elementem to orurowanie. Specjalna konstrukcja powoduje obniżenie głośności o kolejne dwa decybele. Wszystkie te zastosowane rozwiązania powodują, że urządzenia z serii ROTENSO AQUAMI są jednymi z najcichszych na rynku.
Czy okres gwarancji na pompy ciepła ROTENSO AQUAMI jest analogiczny jak w przypadku innych pomp marki Rotenso?
Tak, zgadza się. Wynosi ona pięć lat i obejmuje wszystkie podzespoły urządzenia.
Więcej o warunkach gwarancji mówiliśmy już przy prezentacji innych serii pomp ciepła Rotenso. Zachęcamy do obejrzenia tych filmów, a link znajdziecie Państwo tradycyjnie w prawym górnym rogu. W serii ROTENSO AQUAMI mamy zaawansowany sterownik przewodowy wyposażony w czujnik temperatury oraz moduł Wi-Fi. Czy mógłbyś nam przybliżyć, jakie dostępne funkcje są dla użytkownika?
Oczywiście sterownik przewodowy ma sporo funkcji do sterowania codzienną pracą pompy ciepła. Między innymi mamy możliwość ustawienia odpowiedniego trybu pracy, czyli grzanie, chłodzenie czy ciepła woda użytkowa, czy też połączone te tryby pracy. Użytkownik ma możliwość oczywiście ustawienia temperatury wody zasilającej, czy też temperatury pokojowej, jaką chce utrzymać w danym pomieszczeniu. Także wspomagające wszelkie harmonogramy do ustawień również są możliwe na tym sterowniku. Czy to harmonogramy samej pracy pompy ciepła, czy też harmonogram pracy pompy cyrkulacyjnej ciepłej wody użytkowej. Dodatkowymi elementami to także tutaj ustawienie i sprawdzenie parametrów pracy urządzenia, czyli między innymi częstotliwości pracy sprężarki, czy też od, jakie są temperatury, czy też w układzie chłodniczym, czy w układzie wodnym. Praca również za pomocą krzywych grzewczych także jest możliwa tutaj za pomocą tego sterownika.
No i ustawień również funkcji specjalnych, tak jak tryb cichy, tryb eko, czy właśnie tryb wakacje.
A czy mógłbyś omówić funkcje, z których najczęściej korzystają użytkownicy pomp ciepła?
Oczywiście jedną z takich najczęściej używanych funkcji jest funkcja szybkiego grzania ciepłej wody użytkowej, czyli w momencie, kiedy potrzebujemy szybko zagrzać naszą ciepłą wodę użytkową w zbiorniku, uruchamiamy tą funkcję, wtedy pompa ciepła działa wraz ze wspomaganiem właśnie w postaci grzałki elektrycznej bądź jakiegoś innego źródła grzewczego. Kolejną taką funkcją bardzo przydatną dla użytkowników końcowych jest ustawienie harmonogramów pracy pompy ciepła, czyli z jaką temperaturą w danym dniu i w danych godzinach ma pracować pompa ciepła. Związaną z tą funkcją jest funkcja wakacje w domu, czy też wakacje poza domem. Wtedy podczas uruchomienia tej funkcji pompa ciepła działa już nie za pomocą harmonogramów, tylko za pomocą właśnie ustawienia tej funkcji wakacje w domu, czy też wakacje poza domem. No i ostatnią, taką najczęściej wybieraną funkcją jest ustawienie harmonogramów pracy pompy cyrkulacyjnej wody użytkowej. Po to, żeby ona nie działała dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie zużywała nam tyle tej energii, możemy ją podpiąć pod pompę ciepła i za pomocą sterownika sterować czasem, kiedy ma być ona włączona.
A jakimi ustawieniami pompy ciepła można sterować poprzez aplikację Wi-Fi?
Aplikacja, jaka jest dedykowana do serii ROTENSO AQUAMI, to aplikacja Comfort Home. I za pomocą tej aplikacji mamy możliwość włączenia bądź wyłączenia pompy ciepła czy danej strefy grzewczej, ustawień oczywiście temperatury tych stref grzewczych, czy też ustawień temperatury ciepłej wody użytkowej, ustawień trybów pracy, czyli eko, tryb cichy, czy też trybów za pomocą pracy krzywych grzewczych. Ale także aplikacja pozwala na zobaczenie szacunkowego zużycia energii danego urządzenia.
Piotrze, dziękuję Ci za spotkanie i takie pełne podsumowanie pomp ciepła ROTENSO AQUAMI.
Dziękuję również.
Dziękuję również Państwu za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego kanału. Już wkrótce nowe produkcje.